Ty jesteś tarczą życiem mym, wiem, warto zaufać Mu. Powstań, Panie mój, ocal mnie.
Czternasta, a ci Słabeuszew ostatni, czyli ja. Tu piętnaście grup jest, jest przewodnik na przykład grupy pierwszy na przykład i zamykający, czyli oni po prostu się nie że tam patrzą na siebie, tylko sobie oglądają się i grupa jedzie. Rower za rowerem po prostu. Następna grupa jest sto pięćdziesiąt dwieście metrów, odstęp i znów tak samo. Przewodnik grupy początkowej i przewodnik grupy zamykającej.
Pan który raz bierze udział?
No, trzynasty już. trzynasty.